I don't want to set the world on.
Wojna. Wojna nigdy się nie zmienia. Od zarania dziejów ludzkości, gdy nasi przodkowie odkryli zabójczą moc kamienia i kości, krew przelewano w imię wszystkiego. Od Boga poprzez sprawiedliwość, aż po zwykły szaleńczy gniew. W roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym W roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym.
Wake up, samurai. We have a city to burn.
Zobaczmy, jesteś chłopcem czy dziewczynką? To chłopiec? Chłopiec! Mamy syna, Katrin. Ślicznego, zdrowego chłopczyka.
Och, och, James. Udało się. Mamy syna. Pięknego syna.
Masz przed sobą wspaniałą przyszłość, synku. Jestem tego pewien. Niech no na ciebie spojrzę. Cześć, jestem twoim tatusiem, mały. Będziesz potrzebować imienia, prawda? Twoja mama i ja rozmawialiśmy o tym. Co powiesz na...
Robert E O Speedwagon.
Tak, to dobre imię, nie sądzisz? Pasuje idealnie. Wygląda na to, że zakończyli projekcję genową. Zobaczymy, jak będziesz wyglądać, gdy dorośniesz.
Wykapany tata. Widzisz, Katrin?
<laughs> Przystojniak. <laughs>
To duży świat, synu, pełen różnych ludzi. A co z tobą? Na kogo wyrośniesz? Ty tylko...
James?
Katrin? Katrin, ona ma atak serca.
James?
Zacznijcie masaż.
Coś?
Zabierzcie stąd to dziecko. Szybko, szybko! Jeden, tysiąc, dwa, dwa tysiące. No dalej. Trzymaj się, Katrin, trzymaj się. Ty i ja. Pamiętać o jednym. Wszystko potrzebujemy lekarza, nie...
Uwaga, toast za Jamesa i jego radosnego aniołka.
Nie patrz na światło, mały.
Może trochę chłodno, ale przywykniemy do tego.
Uszkodzisz sobie oczy.
Trochę dekoracji, parę zabawek i będziemy się tu czuli jak w domu.
Z czasem się do tego przyzwyczaisz. Chodź tu, synku. No dalej, chodź do tatusia. Jeszcze kawałek. Dasz radę. Jeszcze kawałek. Tutaj. No proszę, oby tak dalej. Tylko roczek, a już chodzisz jak zawodowiec. Twoja mama byłaby z ciebie dumna. Słuchaj, brzdącu, wiem, że nie lubisz, jak tatuś cię zostawia, ale musisz zostać tu na minutkę. Zostań tu, a tatuś pobiegnie do biura. Nic ci nie będzie, mały. Zaraz wracam.
Dobre, Butch.
Kazałem ci się od...
Do głowy.
Spadaj, bałwan!
You're talking to me?
Kazałem ci się od nas odczepić!
Chyba się przez ciebie popłaczę, Butch.
Andy, czekaj!
Dziś będzie płakać.
Ładny Gibson.
Jak leci, mały?
Który to? Jeden z tych modeli trzy tysiące A? Ale złom. Pewnie musisz go co rano nakręcić.
Dziewczyna Ama...
Dobrze się bawisz? Dziesięć lat, no, no. Wydaje się, jakby twój tata przybył dopiero wczoraj. Ojej, ale ja gadam głupoty. Czekasz na swój prezent, co? No tak. A jaki dziesięciolatek nie lubi prezentów? Uwierz lub nie, sama kiedyś miałam dziesięć lat. Mój Boże, krypta była wtedy pełna ludzi. Nie jak teraz, tak niewielu jest teraz młodych. Ale znowu ględzę, a ty grzecznie słuchasz. Proszę bardzo, oto słodka bułka, którą upiekłam dla ciebie dziś rano. Jest cała dla ciebie. Nie musisz się dzisiaj dzielić.
Tak, chyba cię szuka.
Sądzisz, że go zaskoczyliśmy?
Chcę cię pocałować.
Jestem pewien, amator. To
Jestem głodny, a ten głupi robot rozwalił tort. Daj mi tę słodką.
było totalne
Może
Pożałujesz tego, mądralo.
zaskoczenie. A teraz idź i baw się dobrze.
dlatego, że już mamy jedną sztukę? Ćwok.
Dziękuję za przybycie, Stanleyu. Wiem, że pochłaniała cię oczyszczalnia wody.
Butch, co ty wyprawiasz?
Mam nadzieję, że wszystko w porządku.
Mam nadzieję, że Butch nic ci nie zrobił. Powiesz mi, o co chodziło? Ten mały. Tak myślałem, że to on zaczął. Odkąd się urodził, nic tylko rozrabia. Ja się tym zajmę, a ty staraj się nie wchodzić mu w drogę. O, jasne, nie ma się o co martwić.
Wszystko w porządku, synu?
Wszystko w porządku? Czy Butch znowu ci dokucza? Wolałbym, żebyśmy nie musieli go zapraszać, ale w krypcie nie ma zbyt wielu dzieci w twoim wieku. W każdym razie musisz nauczyć się radzić sobie z łobuzami. Obawiam się, że świat jest pełen ludzi gorszych niż Butch. Ale nie pozwól, żeby zrujnował twoje urodziny. No dalej, założę się, że ktoś jeszcze czeka na ciebie z prezentem.
Ja Tolerował twojego
Hej, Jonas odezwał się przez interkom. Wspólnie przygotowaliśmy dla ciebie mały prezent. Jonas czeka na ciebie na dole, na poziomie reaktora. Wątpię, żeby ktoś miał ci za złe, jeśli wymkniesz się na parę minut.
dręczenia innych.
Podoba mi się dekoracja.
Dobra, powiedz pan
Och, naprawdę? Są śliczne.
Na razie pamiętaj tylko, że mam cię na oku.
Wspaniała robota.
Co ty tu robisz, młody człowieku? Myślałem, że dzieciom nie wolno schodzić na poziom reaktora. Hahaha, pewnie, że masz. Pip-Boy i w ogóle. Poczekaj jeszcze minutkę. Zdaje się, że twój tato sam chce ci dać niespodziankę.
Co powiesz na pewną niespodziankę? Nadzorca dał ci twojego Pip-Boya i jesteś już w odpowiednim wieku, żeby trochę popracować. Uznałem więc, że czas również i na to. Twoja własna wiatrówka jest trochę stara, ale powinna działać idealnie. Jonas ją tu znalazł. Była w dość kiepskim stanie. Znalezienie części potrzebnych, aby działała, zajęło nam dobre trzy miesiące. Wiesz, jak ciężko znaleźć taką małą sprężynę? Dobrze, że Butch zgubił swojego sprężynowca. <laughs> Więc co o tym myślisz? Chcesz ją wypróbować? Oczywiście, że nie możemy, chyba że chcemy, żeby nadzorca zaczął walić w nasze drzwi. Jonas i ja znaleźliśmy jednak miejsce. Chodź!
Dobrze się pan bawi?
Co o tym myślisz? Możesz tu przychodzić, żeby sobie postrzelać, kiedy tylko chcesz. Nie ma za co, kolego. Wszystkiego najlepszego.
Uwaga, to Radrakan. Myślisz, że załatwisz go ze swojej wiatrówki? Po prostu wy... Celu. Dobra robota. O jednego Radrakana mniej. Zróbmy sobie razem zdjęcie. Uchwyćmy tę chwilę. Ej, Jonas, zrób mi zdjęcie z wielkim łowczym.
Uśmiech.
Chłopcy i dziewczęta mają różne części ciała, tak? A kiedy chłopiec i dziewczynka...
Tak jakbym była jakoś wyjątkowo traktowana.
To zła.